Och, o Jezu. Kolejny odcinek. Już mnie to męczy. Co ja tu miałem nagrać? Lego. Cholipka. Lego mi się skończyło. A, nie ma co nie ma co recenzować. Ale mam jednak. Cobi, Pingwiny z Madagaskaru, The Dematerializer. Zapraszam! Tego się pewnie nie spodziewaliście. <laughs> Wiem o tym, wiem o tym. No mamy tutaj nasz zestawik. Kupiłem to ze względu na to, że y, ostatnio zacząłem dużo oglądać tego serialu. Który jak byłem dużo młodszy, no to jak byłem trochę młodszy, no to oglądałem bardzo, bardzo dużo. No, odbija się moja lampa. No tak, znajdziemy tutaj aż pięćdziesiąt elementów, jedną figurkę Kowalskiego. Mamy de- dematerializer. To jest to urządzenie Kowalskiego, które sprawiało, że rzeczy stają się niewidoczne, są przezroczyste. No to mamy tutaj numer. Yy, oczywiście wszystko jest na licencji. Nie ma mowy o żadnej podróbce. Mamy całą czwórkę. No i mamy tutaj, co znajdziemy. No to mamy to, mamy Kowalskiego z tym i z tym. No myślę, że będzie ciekawie. Zbudujemy sobie tutaj na speedbuildzie. A zaraz jeszcze zobaczymy, co jest w środku. Tylko muszę pójść sobie po nożyk. Pamiętajcie ostrożnie z nożyczkami albo z nożykami przy otwieraniu zestawów. No dobra, no to ja za chwilę wracam. I jestem. A tutaj nożyk. Otworzymy sobie. To otworzymy z tej strony. Pamiętajcie, wy, wy poproście, jeżeli nie jesteś, jeżeli nie macie więcej niż osiemnaście lat, poproście rodziców o to, żeby wam pomogli, bo ja robię to na własną rękę i pamiętajcie, że youtuberzy często nie myślą. Tu mamy jeden woreczek. Mamy tutaj kolejny woreczek. No dobra, wszystko wysypię. To jest pudełko. A nic tam nie ma. Yy, Ułożymy sobie je na bok. No to mamy naszą instrukcję, mamy inne ciekawe zestawy. No, mi się najbardziej chyba podoba ten zestaw i ten zestaw. Według mnie jest naprawdę super, może któryś zakupię, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba. Bo osobiście ja mam zamiar kupić więcej tych zestawów, ale to już zależy od Was, czy chcecie to zobaczyć na YouTubie, czy mam to sobie sam to kupić dla siebie. Dobra, to widzimy się na speed buildzie.
Jesteśmy już po speedbuildzie. Możemy sobie już coś nieco, co nieco możemy sobie już powiedzieć. Może zaczniemy sobie od figurki. Hmm, spadł. Figurka jest fajna, całkiem dobrze wykonana. Mi się podoba. Poza oczyma, które nie są tak dobrze zrobione. Oczywiście mamy tutaj nasz miernik jakiś, słuchawki. No wiadomo, taki normalny pingwin, ładnie wykonany Kowalski. No to mamy tutaj, też mamy nasz yy, dematerializer.
Całkiem fajnie zrobiony. Yy, tutaj mamy nasz nabój, można to tak nazwać. No i jak strzelimy czymś w to, to to nagle znika. No sprawdźmy. Sprawdźmy sobie. Okej. Trzy. Okej. Całkiem fajnie strzela. Ale chyba nie zadziałało. No to na trzy, dwa, jeden. What the? Zniknęło. Działa. Tylko wezmę nabój. Mamy nasz nabój i on serio działa. Nie no, oczywiście żartuję. Pudełko tam poleciało. Ale w każdym razie to mocno strzela. Pokażę wam. No. Znaczy mocno nie, ale na pewno bardzo szybkie jest. O. Dobra, to jeszcze omówmy sobie elementy zapasowe, ponieważ jest ich całkiem sporo. Tutaj na garść. No one nie są jakieś zawrotne, super, no takie zwykłe. W każdym razie mógłbym podsumować, jeszcze zobaczymy sobie instrukcję. Bardzo ładnie tutaj przedstawione. Oczywiście mówiłem wam, że najbardziej podobają mi się te dwa zestawy. To są bardzo fajne. Inne też są spoko. No ten też jest. No ale głównie ten i ten. No wiecie, co ja mógłbym powiedzieć? No na pewno yy, znajdzie to swoje miejsce na mojej półce. Zresztą zaraz wam pokażę wam na końcu materiału, jak to będzie wyglądało. Na mojej półce, na której mam już kilka rzeczy. W każdym razie ja myślę, że jest to mm, warte zakupu. Może wam wkleję, postaram się wam wkleić link do tej aukcji. Łącznie za, zapłaciłem za to trzynaście złotych z przesyłką, niecałe dwadzieścia. I według mnie się opłaca, bo dostajemy pięćdziesiąt elementów plus figurka z mojej, z pewnie wielu osób ulubionej kreskówki, animacji bądź serialu, który, na, który bardzo często oglądali. W każdym razie muszę wam powiedzieć, że się to opłaca i dla mnie jest to Ja myślę, że jest to dziewięć na dziesięć, no bo te oczy trochę mi przeszkadzają. Ale ogólnie mi się podoba. Polecam wam zakup i zaraz wam, poka- i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało na półce, ale to już wiadomo na końcu. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętaj, po, po, pamiętajcie, musicie to zrobić. Zostawić subskrypcję na tym kanale oraz jeżeli macie innych, y, innych kolegów bądź przyjaciół po prostu, którzy też lubią klocki, Cobi, Lego, Lego Jurassic World, Pingwin z Madagaskaru. Jeżeli, lubi, jeżeli to lubią, możecie udostępnić im moje filmy, żeby też sobie obejrzeli. Pamiętajcie, żeby, żeby zostawić tą subskrypcję, bo mnie to naprawdę bardzo podbudowuje robienia następnych i coraz lepszych materiałów. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia. Cześć!